Sylwester Wardęga poinformował, że idzie dzisiaj ostatni raz do lasu nagrać końcowy fragment filmu, a luty wychodzi na to, że będzie ciekawy. Konopsky odpowiada na słowa Pawła Tyburskiego i pokazał otrzymaną prywatną wiadomość. Pojawiło się nagranie ze Stu, konfrontacja z negatywnie do niego nastawionymi mężczyznami. Prawdopodobnie IShowSpeed ponownie będzie w Polsce, wybrał trzy państwa, do których ma zamiar powrócić. Wychodzi na to, że film Sylwestra Wardęgi nigdy nie był tak blisko. Prawdopodobnie ciężkim wyzwaniem byłoby obstawienie, ile razy pojawiła się w ostatnich miesiącach informacja na temat samej pracy Sylwestra nad materiałem. W czasie wczorajszej transmisji ponownie odpowiedział na pytania odnośnie etapu realizacji i prawdopodobnej premiery.
Yy, ja nie mogę mówić, kiedy film. Yy, ale no myślę, że czerwiec będzie ciekawy. <laughs> Nie, jest, już jest jakby no końcóweczka, nie? Taka już totalna końcóweczka.
Przechodząc jednak do poważniejszego przekazu, to wszystko wskazuje na to, że ten lub następny tydzień będzie ciekawy.
No jak ja powiedziałem, nie? Powiedziałem o lutym. No to tak pewnie będzie, nie? Mówiłem chyba, że wrzesień będzie ciekawy. <laughs>
No i w takim skrócie Sylwester poinformował, żeby nie mieć jakichś dużych oczekiwań w stosunku do jego materiału. Ponownie usłyszeliśmy, że zdecydowanie jest to jego najdłuższa produkcja w karierze, czego się lekko obawia pod kątem na przykład utrzymania uwagi widza i samego przekazu. Pierwsza część będzie bardziej dla wysokiego sądu, wprowadzająca w świat freak fightów, druga jest natomiast konkretniejsza dla jego widzów. Druid poinformował, że przeczucie go nie myliło i słusznie postąpił, wstrzymując się z publikacją przed ostatnią galą Fame, która ostatecznie otrzymała sporo krytyki i potencjalnie właśnie wystąpienie krytyki mogło być zrzucone na jego osobę i tak naprawdę jego produkcję, gdyby wtedy opublikował. Być może film zostanie jeszcze lekko skrócony przed publikacją, obecnie jednak prawdopodobnie mamy do czynienia z około osiemdziesięciominutowym materiałem, do którego ostatnie nagrania będą miały miejsce właśnie dzisiaj.
Muszę się wyspać, bo rano jadę na ostatnie, dograć ostatnie takie pożegnalne i później już tylko końcówka montażu i... A później lecę w pizdu. Mam już wykupiony samolot. <laughs> Lecę w pizdu. Na kilka dni. Na daleką północ się będę udawał.
Jaki dokładny kierunek wycieczki obrał Sylwester, tego nie wiemy. Równocześnie z filmem ma pojawić się również kanał Zadbany Pozwany, więc prawdopodobnie wyczekiwany content ze strony Druida nadchodzi. Pojawiło się również nie pierwsze nawiązanie do braku nowych federacji na rynku, jednocześnie z lekkim sugerowaniem, że byłby być może zainteresowany wziąć udział w takim wydarzeniu.
Szkoda w ogóle, że nie ma żadnej federacji nowej, nie? Jakby była jakaś nowa federacja, to kto wie, może i Konop, chociaż ja nie wiem, czy Konop nie dał deklaracji, że on nigdy nie zawalczy we frikach. On tak powiedział, no. Jakby powstała jakaś nowa, w miarę ogarnięta organizacja, to on chyba nie zawalczy. No też w sumie szkoda, bo nie zaznał zwycięstwa, nie? Ja też nie zaznałem, a taki Marek Jowko mnie się marzy.
No i w czasie transmisji mieliśmy głównie oglądanie materiałów na temat Diozu, czy też nowego odcinka projektu Wojtka Goli, czyli Chaosi, a samego Wojtka być może niedługo Sylwester będzie oglądał w trochę innym otoczeniu, ponieważ IShowSpeed ponownie ma pojawić się w Polsce. Ostatnia wakacyjna wizyta Speeda w Polsce wiązała się z zaskakującym pewnie dla wielu zainteresowaniem, a całość przerosła zapewne również oczekiwania samego streamera. Już wtedy mieliśmy do czynienia z ponownym pojawieniem się po raz drugi IShowSpeeda w naszym kraju, co nie było normą, a raczej wyjątkiem podczas europejskiej podróży. A teraz wychodzi na to, że być może Wojtek Gola i Robert Pasut będą mieli ponownie okazję przeprowadzić transmisję ze Speedem. To ciekawe, w ramach tego wyjazdu Speed planuje odwiedzić trzy państwa.
I gotta go back to the Three Musketeers, y'all. Peru, Poland, and Indonesia, y'all. We have to pull up to the Three Musketeers, chat. The three red and whites.
Tak więc oprócz wspomnianej Polski pojawia się również Indonezja i Peru, a wszystko jest argumentowane najlepszymi wspomnieniami właśnie z tych krajów. Nie została jednak podana data, kiedy ta trasa miałaby mieć miejsce. Wczoraj w sieci pojawiło się nagranie przedstawiające konfrontację Stu z osobami na ulicy. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Określenie konfrontacja jest dość łagodne, ponieważ po prostu prawdopodobnie wieczorną porą Stewart został rozpoznany przez, jak wynika z nagrania, dwóch mężczyzn. Padło hasło zarówno stwierdzające, jak i pytające Stu oraz doszło do rękoczynu w postaci jednego tak zwanego liścia, co następnie spotkało się z reakcją ucieczki i oddalenia się z miejsca Stewarta wraz z pytaniem, co ty robisz? Nagranie dość mocno rozeszło się w sieci, a zaistniałą sytuację skomentował Sylwester Wardęga.
I wam powiem, że to może być ym, ogólnie no bardzo źle, że takie coś się wydarzyło, bo ym, jest już podjęta decyzja o ekstradycji, ale Stewart złożył odwołanie. I teraz, pokazując taki film, będzie miał argument, dlaczego nie może być sprowadzony do Polski, nie? Bo jest na przykład atakowany przez Polaków na ulicy. Już złożył odwołanie, bo, bo rząd brytyjski wydał tam sądy, że jednak ta eks- ekstradycja ma, ma, ma się odbyć, ale no złożył to odwołanie, no i teraz będzie miał kolejny argument, żeby jednak do tej Polski nie być sprowadzony, nie?
No i fakt, że taka sytuacja miała miejsce obecnie po dość długim czasie od samego momentu pojawienia się materiałów Sylwestra Konopskiego, Druid określił dziwnym, że właśnie po półtora roku dochodzi do takiej konfrontacji.
Dziwne to wszystko. Dziwne, że to się po y, półtora roku wydarzyło nagle takie coś. Więc y, tutaj apeluję, żeby nie dokonywać żadnych samosądów. Wiem, że to wszystko bardzo, bardzo długo trwa, ale takie coś to tylko i wyłącznie zaszkodzi i może bardzo przedłużyć sprawę, albo nawet ukręcić tej sprawie przysłowiowy łeb, że yy, po prostu sąd uzna, że faktycznie sprowadzenie Stewarta do Polski może być dla niego niebezpieczne, nie? Czy coś w tym stylu.
Wczoraj również pojawił się artykuł przeglądu sportowego Onet potwierdzający słowa Sylwestra, że sprawa jest na etapie odwołania się podejrzanego, które zostało jeszcze rozpatrzone przez sąd wyższej instancji na terenie Wielkiej Brytanii w Manchesterze. W sprawie nie występują na chwilę obecną inni podejrzani. Pozostając w temacie konfrontacji, ale tym razem internetowych, to Paweł Tyburski nie tylko na relacjach dał przekaz do Konopskiego, ponieważ były też wiadomości prywatne. Kilka dni temu Paweł Tyburski na swoich relacjach opublikował zaskakujące informacje, że Konopski nie zna dnia ani godziny, życie poza internetem też istnieje, takim jak on to on zabierał kanapki, a zobaczenie na żywo Tyboriego spowodowałoby strachu Konopa. Relacje zostały dość szybko usunięte, ale pomimo tego wiadomo zdobyły spory zasięg, natomiast nie osiągnęły raczej swojego celu w postaci wzbudzenia obaw u oponenta.
A teraz najlepsze. Paweł, ty mi grozisz. Napisałeś mi tak. Dzieciaku, za te obraźliwe teksty odpowiesz w swoim czasie. Życie toczy się w realu. Do zobaczenia. Czy ja mam to traktować poważnie? Bo jeśli tak, no to jest to jawna groźba. Warto przypomnieć, że takie rzeczy są karalne, o czym chyba też wiesz, no bo jednak te storki dosyć szybko zniknęły z twojego profilu.
Być może cała sytuacja nie zakończy się w tym przypadku na medialnej wymianie zdań, ponieważ Konopski przekazał, że tym razem to on zdecyduje, jak ta cała historia potoczy się dalej pod kątem prawnym, sugerując, że Paweł może mieć problemy. Na chwilę obecną nie pojawiła się jednak ewentualna odpowiedź Pawła Tyburskiego. Amadeusz Ferrari ma zamknięte drzwi do trenera Mirosława Oknińskiego. Zawirowania wokół przygotowań Ferrariego do starć pojawiają się od samego początku jego występów i pomimo krytycznych komentarzy przygotowującego trenera Mirosława Oknińskiego, a nawet stawianych ultimatum odnośnie wymaganego zaangażowania się w treningi, nie wyglądało na to, że ich współpraca na dobre się zakończy. Wczoraj na kanale Zajawka pojawił się obszerny wywiad, w którym wychodzi na to, że były już trener Ferrariego poinformował o braku zaległości finansowych i fakcie uregulowania wszystkich spraw pomiędzy nimi, natomiast pomimo tego współpraca ma być zakończona, a drzwi zamknięte.
Pytanie o trenera, o relację z trenerem. No. I on powiedział, że no ogólnie tam sprawa wygląda raczej w kwestii po prostu finansowej, ale że ogólnie jakby była walka w M M A, to on chciałby z trenerem z powrotem współpracować.
Ale ja nie chcę z nim.
Definitywnie nie.
Ja nie chcę, nie chcę z nim, bo on ogólnie, nieważne czy to finansowa kwestia, czy jakby on jest niesystematyczny, nie słucha, nie mm, umawia się, nie przychodzi. To wiele razy to już przerabialiśmy.
No tak.
Jednocześnie trener nie wyklucza, że za kilka lat być może sytuacja się zmieni, oczywiście pod wpływem zmiany również Ferrariego. Natomiast na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, ale w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, do której również Was zapraszam, jeśli nie widzieliście, a jak widzicie podobno w kolejnych dniach doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz, miłego dnia, do jutra, siema.